Witam Państwa. Chciałabym Państwa zapoznać z naszym MEVACO Product Designer. Ten program został stworzony przez MEVACO i powstał po to, aby umożliwić Państwu tworzenie skomplikowanych projektów w prosty sposób. Dzięki designerowi nawet osoby nie mające styczności z programami typu C A D mogą z łatwością rysować blachy o skomplikowanych kształtach z wieloma polami perforacji czy otworami montażowymi. W ten sposób mogą powstawać indywidualne projekty na miarę Państwa potrzeb. To oczywiście jest szkolenie wstępne, które pozwoli nam się zapoznać z podstawowymi funkcjami designera. Zobaczycie Państwo, jak łatwy i intuicyjny jest sam program. Aby rozpocząć rysowanie, musimy zalogować się na stronie w w w kropka mevaco kropka p l. Ja już to zrobiłam, zalogowałam się do mojego konta. Po zalogowaniu przechodzimy do indywidualnej konfiguracji i klikamy MEVACO Designer. Za chwilę zostaniemy przeniesieni do środowiska roboczego designera. Jak Państwo widzicie, środowisko designera jest bardzo prosto skonstruowane. Mamy sześć zakładek, podsumowanie, szablon, pozostałe cztery są wyszarzone i trochę później się z nimi zapoznamy. Przechodzenie od zakładki do zakładki właściwie prowadzi nas przez wszystkie etapy rysowania i przygotowywania projektu. Tutaj mamy paletę z parametrami. Tu możemy podać rodzaj perforacji, wybrać indywidualne ornamenty, materiał, powierzchnię. Ja trochę później zdefiniuję moje parametry. Teraz bym chciała już przejść do rysowania i w tym celu klikam Dodaj nową pozycję. Zweryfikuję teraz moje parametry. Chciałabym wybrać perforację okrągłą R V dziesięć piętnaście, oczko dziesięć, podziałka piętnaście, początek perforacji z punktami narożnymi, materiał stal nierdzewna w półtorówce, bez folii, powierzchnia bez obróbki powierzchni. I klikam dalej, aby zatwierdzić parametry. Teraz jestem w zakładce szablon. Tutaj mam do wyboru cztery opcje. Mogę stworzyć rysunek od podstaw, mogę zaimportować plik T X F albo użyć jednego z szablonów MEVACO. Mogą to być szablony kaset, szablony trzy D albo szablony MEVACO, które są szablonami dwa D. Dzisiaj na potrzeby tego szkolenia wybiorę opcję pierwszą. Będę chciała stworzyć rysunek od podstaw. Tutaj po prawej stronie widzicie Państwo, że moje parametry są już zdefiniowane. Klikam Wstaw i już mogę zacząć rysować. W tym celu oczywiście użyję narzędzi. Tutaj jest moja paleta z narzędziami. Ta paleta narzędzi przewija się przez wszystkie zakładki, przez zakładkę kontur. W tej zakładce mogę rysować obrysy, przez zakładkę pole perforacji, same narzędzia się pojawiają, oraz w zakładce otwory montażowe. Tutaj ta paleta narzędzia jest nieco zmodyfikowana i uproszczona. Wracamy do konturu.
Nasz projekt rozpoczynamy od obrysu. Będę chciała wstawić prostokąt. Dzisiaj wymiary nie mają znaczenia. Aby narysować prostokąt, klikam, wyznaczając pierwszy punkt. I teraz oczywiście długość i szerokość mogę edytować za przy-, pomocą przycisku Tab, ale mogę również zdefiniować za pomocą drugiego kliknięcia. To będzie nasz prostokąt. Wyłączę linię siatki w tle, dzięki temu uniknę przyciągania do punktów siatki, też rysunek będzie bardziej przejrzysty. No i oczywiście mogę przybliżyć ten prostokąt, jego narożnik. Chciałabym tutaj wyciąć prostokąt w narożniku, usunąć część narożnika. Usuwam, oddalam. To mo- mogę robić przy pomocy kółka przewijania myszy i przybliżę ten narożnik przeciwległy. Wytnę tutaj trochę mniejszy prostokąt. W ten sposób powstały te dwa wycięcia. Teraz bym chciała dodać prostokąt, aby stworzyć taki ząbkowany układ. Dodam go do obrysu i to jest mój obrys, tak? Proszę pamiętać, że dzięki przybliżaniu rysunku możemy rysować o wiele precyzyjniej. To jest jedna z podstawowych zasad w designerze. Przybliżyć, żeby móc narysować dokładnie. Przechodzę teraz do zakładki pole perforacji. Widzimy, że tutaj jeszcze perforacja została zdefiniowana w parametrach, ale nie mamy jej narysowanej. W tym celu wybiorę narzędzie dopasowanie. Ono pozwala mi bardzo szybko dodać pole perforacji. Margines trzydzieści milimetrów i potwierdzam przy pomocy tej strzałki. I już mamy naszą perforację. Otworami montażowymi dzisiaj się nie będziemy zajmować, natomiast przejdę do podglądu, żeby pokazać Państwu cały rysunek. To jest nasz rysunek. Mogę go powiększyć przy pomocy znaku plus. Mogę go obrócić. Mogę wrócić, klikając dopasuj powiększenie. Tutaj mogę również zmienić tło rysunku. Mogę oczywiście w końcu przybliżyć, używając kółka przewijania myszy. Nasz rysunek jest gotowy, jest również zaopatrzony w podstawowe wymiary. Designer robi to automatycznie. Wróćmy zatem do podsumowania. W podsumowaniu chciałabym wprowadzić odpowiednią liczbę sztuk naszych formatek, w tym wypadku to będzie dwanaście. Od razu mi się zweryfikuje powierzchnia, mam już czterdzieści dwa metry. Tu oczywiście mogłabym dodać jeszcze kolejną pozycję, ale w dniu dzisiejszym tego nie zrobimy. Chcemy zamówić tą formatkę. W tym celu klikam oblicz cenę. I za chwilę zostaniemy przeniesieni do koszyka, w którym już zobaczymy cenę jednostkową z naszym rabatem online, cenę netto oraz informację o tym, kiedy zostanie wysłane zamówienie. Dalej pozostaje oczywiście przejście do kasy I w ten sposób przeszliśmy przez nasz wstęp do designera. Mam nadzieję, że w szybkim tempie Państwo zapoznacie się z tym programem, będziecie mogli tworzyć własne projekty. Zapraszam do kolejnych odcinków. Dziękuję za uwagę i życzę Państwu powodzenia.